Czy stosując probiotyk możesz schudnąć? Czy są bakterie jelitowe, które przyspieszają odchudzanie? Sprawdźmy to. Cześć, słuchasz właśnie podcastu Dr Maja Czerwińska Podcast, czyli podcastu, gdzie mówimy o zdrowiu, medycynie, ale przede wszystkim o dietetyce. Ja nazywam się dr Maja Czerwińska i poprawiam zdrowie za pomocą diety. Specjalizuję się głównie w zaburzeniach hormonalnych i onkologii, a Ty słuchasz właśnie 76. odcinka podcastu. Czy ta bakteria jelitowa pomoże Ci schudnąć? Cześć, cześć, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o takim ważnym temacie. Mam wrażenie, że łapiemy go jeszcze przed tym wybuchem i przed Waszymi pytaniami, dlatego pomyślałam, że nagram ten odcinek, bo wiem, że za chwilę, kiedy Akkermansia pojawi się na rynku, to Wy będziecie zadawać mnóstwo pytań, czy naprawdę to działa, czy to nie jest żadna ściema, czy badania potwierdzają, że Akkermansia pomoże nam schudnąć, bo o tym dzisiaj będziemy mówić. Jeszcze przechodząc do tematu samej Akkermansji, ja o niej pierwszy raz usłyszałam, kiedy czytałam doniesienia z konferencji, takiej dużej konferencji probiotycznej, która odbyła się w 2021 roku w Rzymie. Wtedy mówiono o Akkermansji jako o takim odkryciu superbakterii, bakterii do zadań specjalnych. Ja wtedy jakoś bardzo mocno, oczywiście zaciekawił mnie ten temat, ale bardzo mocno się tym nie interesowałam, bo wiedziałam, że Akkermansia jest niedostępna w Polsce. Nawet pół roku temu googlowałam i szukałam preparatu, no niestety nie znalazłam, ale teraz w związku z tym, że Akkermansia lada moment wejdzie na polski rynek, to pomyślałam, że zanim wejdzie i zanim Wy będziecie mieli pytania, to ja przygotuję już dla Was materiał, a Wy na spokojnie będziecie się z nim zapoznawać wtedy, kiedy będziecie myśleć, czy warto kupić Akkermansję. Przechodzimy konkretnie do tematu. Porozmawiamy dzisiaj o bakterii, która nazywa się Akkermansia Muciniphila. Jest to taka bakteria, tak naprawdę zwykła nasza komensalna bakteria. Niby nic niezwykłego. Zwykła bakteria, którą stosunkowo niedawno odkryto, bo w 2004 roku okazało się, że taką bakterię posiadamy, wyizolowano ją z ludzkiego stolca i wtedy ta bakteria zaczęła budzić trochę sensacji. Zaraz do sensacji dojdę, ale jeszcze tylko najważniejsze kwestie o samej Akkermansji. Jest to beztlenowa, gram-ujemna bakteria. Przez to, że jest beztlenową bakterią, to powodowało małe problemy, jeżeli chodzi o produkcję, bo tak naprawdę Akkermansia nie będzie probiotykiem, tylko postbiotykiem, bo tam nie będzie użyta żywa Akkermansia, tylko Akkermansia pasteryzowana. W Akkermansji znaczenie ma nie tylko sama bakteria, ale też składniki tej bakterii. Akkermansia kolonizuje nasz przewód pokarmowy już we wczesnym okresie życia, bo mniej więcej jest to pierwszy rok życia i my pozyskujemy Akkermansję na początku z mleka matki. Później wraz z wiekiem stężenie Akkermansji się zwiększa i ono zmniejsza się w pewnych sytuacjach. O tych sytuacjach zaraz Wam opowiem. Czasami się zmniejsza w zależności od tego, jak wygląda nasza dieta, ale w zależności od tego, ile ważymy, i to jest tutaj kluczowe.
Akkermansia mniej więcej u takiego zdrowego człowieka stanowi około 3% całkowitej mikrobioty jelitowej, czyli dużo, niedużo. Co jest jeszcze ważne, to to, że ona bytuje w mucynie, takiej warstwie, która znajduje się na jelitach. Ona tam żyje, wykorzystuje tą mucynę jako źródło energii i produkuje między innymi krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. To nie jest akurat coś niezwykłego, bo inne bakterie również produkują krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, natomiast Akkermansia poprzez swoje działanie jest dosyć niezwykłą bakterią. Zacznijmy najpierw od badań z udziałem zwierząt. To były badania oczywiście na gryzoniach. Mamy kilka fajnych badań, które pokazały po pierwsze korelację, czyli co się dzieje, kiedy ta Akkermansia maleje, kiedy rośnie, ale też przepięknie pokazały, co się dzieje, kiedy my suplementujemy Akkermansję. Czyli zacznijmy od tego, że zauważono, że gryzonie, które były karmione dietą wysokotłuszczową, które rozwinęły otyłość w związku ze swoją dietą, miały mniej Akkermansji w porównaniu ze szczupłymi. Czyli zauważono korelację, że im mniej Akkermansji, tym wyższa masa ciała, tak? Czyli że w miarę wzrostu, w miarę tycia Akkermansia się zmniejszała. Obserwowano też to, że jeżeli mamy większe ryzyko u myszy, jeżeli było większe ryzyko stanu przedcukrzycowego lub cukrzycy, wyższe stężenia m.in. glukozy, to było mniej Akkermansji, czyli znowu korelacja z kolejnym już nie tylko z otyłością, ale też z cukrzycą. Dodatkowa obserwacja u otyłych myszy pokazała, że Akkermansji było mniej u otyłych myszy, które miały dodatkowo niedobór leptyny. Leptyna to jest taki hormon, który warunkuje sytość, taki hormon sytości, który wydziela się zwykle po posiłku. Dzięki niemu my mamy taką naturalną obronę, to znaczy jemy, no i daje nam się sygnał, przestań już jeść, jesteś już najedzony. Między innymi za to odpowiada leptyna i teoretycznie leptyna też odpowiada za to, że kiedy zwiększa się ilość tkanki tłuszczowej, to leptyna powinna to hamować ten proces, mówić nam wystarczy ci, wystarczy, już wystarczy. Ale niestety pojawia się jeszcze, i znowu robię off topic, pojawia się coś takiego, co oznacza leptynooporność i leptynooporność jest wtedy, kiedy no niestety wysyła nam sygnały organizm, jesz za dużo, ważysz za dużo, a my jesteśmy na to głusi. Wracając do myszek, u myszek, które miały niedobór leptyny, czyli tego hormonu sytości, liczebność Akkermansji była mniejsza. To może mieć pewien związek, bo za chwilkę Wam opowiem o jeszcze jednej obserwacji, ale przejdźmy przez te wszystkie badania. U gryzoni stosowanie Akkermansji, czyli już suplementacja Akkermansji, zmniejszała otyłość u myszek. Dodatkowo zmniejszała nietolerancję glukozy, insulinooporność, stłuszczenie wątroby oraz przepuszczalność jelit. I wydaje się, według badaczy, że suplementacja pomagała regulować metabolizm lipoprotein, czyli lipidogram, i poprawiać wrażliwość na insulinę oraz łagodzić stany zapalne wątroby. Dodatkowo u myszy, tutaj już była istotność, Akkermansia zmniejszała stężenie trójglicerydów, poprawiała insulinowrażliwość, łagodziła przyrost ciała, redukowała tkankę tłuszczową, zmniejszała stężenie leptyny, w przypadku kiedy ono było za wysokie, i zmniejszała stężenie LPS, czyli lipopolisacharydu. Czyli znowu bardzo korzystne działanie, jeżeli chodzi o taki zespół metaboliczny, bo właśnie wszystkie choroby, o których ja dzisiaj będę mówiła, Nadciśnienie, otyłość, czyli też wzrost tkanki tłuszczowej, zwłaszcza w okolicy brzucha, cukrzyca, insulinooporność. To wszystko będzie związane z tak zwanym zespołem metabolicznym. Do tego zespołu metabolicznego dołącza nam jeszcze później stłuszczenie wątroby i to wszystko jest ze sobą bardzo mocno powiązane. To dlaczego ta akermansja działa, to być może wysnuto taki związek, że prawdopodobnie akermansja zwiększa termogenezę. Termogeneza to jest ten mechanizm, dzięki któremu my możemy wytworzyć ciepło, tracić energię dzięki temu i utrzymać stałą temperaturę ciała. My kojarzymy zapewne termogenezę drżeniową, czyli tą, kiedy jest nam zimno, włoski na całym ciele stają dęba i pojawia się drżenie mięśni, drżenie po to, żebyśmy wytworzyli energię, czyli podnieśli temperaturę ciała. No i oczywiście, że możemy się spodziewać, że termogeneza, czyli podwyższenie temperatury ciała, wymaga od nas energii, więc my trochę więcej energii zużywamy. Dodatkowo akermansja prawdopodobnie zwiększa wydzielanie glukagonopodobnego peptydu pierwszego GLP-1. I nazwę GLP-1 możecie kojarzyć sobie z tymi teraz ostatnio modnymi lekami na odchudzanie, zastrzykami na odchudzanie. One właśnie są analogami GLP-1. GLP-1 to jest naturalny hormon, który powstaje w jelitach i który również powoduje sytość. Czyli znowu ta sytość już była leptyna, teraz mamy jeszcze GLP-1. Dodatkowo akermansja prawdopodobnie indukuje rozprzęganie białka w brunatnej tkance tłuszczowej, co powoduje, że zwiększa się ilość brunatnej tkanki tłuszczowej, co powoduje, że zwiększa się nasze zapotrzebowanie kaloryczne, bo ja przypominam, że mamy kilka rodzajów tkanki tłuszczowej. Tkanka tłuszczowa biała to ta taka, która jest po prostu, ona jest metabolicznie czynna, ale jest takim rezerwuarem energii i w zasadzie kojarzy się ze wszystkim, co złe, jeżeli jest w nadmiarze, to ważne. Natomiast ta brunatna tkanka tłuszczowa jest trochę specyficzna, ona występuje raczej u noworodków i ona powoduje, że spalamy trochę więcej, czyli w porównaniu z białą ta jest dużo bardziej aktywna, dużo zdrowsza, no, chyba tak możemy to w dużym skrócie powiedzieć. A więc dzięki akermansji tej tkanki brunatnej to badania na gryzoniach było więcej. Dodatkowo zauważono też, że metformina, czyli lek, który stosowany jest w leczeniu m.in. cukrzycy, ale też wykorzystywany przy insulinoporności, zespole policystycznych jajników, to metformina zwiększała ilość akermansji u myszy, które były karmione dietą wysokotłuszczową. Dodatkowo Lee i współpracownicy pokazali, że suplementacja akermansją zmniejszała nasilenie zmian miażdżycowych oraz ogólnoustrojowe zapalenie, które było wywołane dietą typu zachodniego, a także akermansja poprawiała integralność jelit u myszy z miażdżycą. W innych badaniach zauważono, że akermansja obniżyła stężenie aspatu i alatu, czyli enzymów wątrobowych, oraz łagodziła uszkodzenia wątroby. Zhang i współpracownicy stwierdzili, że doustne podawanie żywej lub pasteryzowanej, czyli w tych badaniach już wykorzystywano też pasteryzowaną akermansję, znacząco zwiększyło poziom lipoproteiny o wysokiej gęstości, czyli cholesterolu HDL, w dużym cudzysłowie tego dobrego cholesterolu, i obniżyło ilość glikogenu wątrobowego oraz zmniejszyło markery stanu zapalnego, m.in. lipopolisacharydu i czynnika martwicy nowotworów, łagodzący przez to stan zapalny oczywiście. To są badania, jeżeli chodzi o zwierzęta. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o ludzi? No muszę Wam powiedzieć, że również ciekawie. Zacznijmy od obserwacji korelacji, co się działo, czyli kto miał więcej akermansji, kto miał tej akermansji mniej. No i przechodząc do konkretów, najpierw badania z udziałem dorosłych otyłych. U osób dorosłych, podobnie jak u myszek, jeżeli te osoby były otyłe, stwierdzano mniej akermansji. I bardzo ważna obserwacja. Obserwacja ta była niezależna od chorób, bo moglibyśmy się teraz zastanawiać, czy to może to nie otyłość i akermansja jakby korelują, tylko być może koreluje akermansja i choroby towarzyszące otyłości, czyli na przykład cukrzyca, niealkoholowe stłuszczenie wątroby i tak dalej, ale nie. Okazywało się, że akermansja korelowała z otyłością niezależnie od innych chorób. Wzrost akermansji obserwowano, jeżeli te osoby ważyły prawidłowo. Podobne badanie sprawdzono u kobiet w ciąży i okazywało się, że te kobiety, które tyły w ciąży więcej, miały nadwagę w ciąży, miały niższą ilość, mniejszą liczbę akermansji niż kobiety, które miały prawidłowy przyrost masy ciała. Podobną obserwację zaobserwowano również u dzieci, czyli mniejsza ilość akermansji była u dzieci z nadwagą i otyłością, mniejsza była również u dzieci ze stanem przedcukrzycowym i cukrzycą typu drugiego. Co jeszcze ciekawe, że liczebność ujemnie korelowała u dorosłych z glikemią na czczo, no to już wiemy, ale również z WHR, czyli stosunkiem obwodu talii do bioder, czyli osoby, które miały mniej akermansji, miały większy obwód brzucha. Przypominam, że ten większy obwód brzucha bardzo mocno związany jest z wieloma chorobami sercowo-naczyniowymi i metabolicznymi. Ale też liczebność korelowała ujemnie z podskórną tkanką tłuszczową, czyli im mniej było tkanki podskórnej tłuszczowej, tym więcej akermansji. Wyższa była również akermansja u osób zdrowych niż u osób z nadciśnieniem, czyli u osób z nadciśnieniem również akermansja, kolejna choroba, gdzie akermansja była obniżona. Również w przypadku niealkoholowego stłuszczenia wątroby. Zmniejszona była też u osób otyłych, to wiemy, ale u osób otyłych badano, czy NAFLD, czyli czy niealkoholowe stłuszczenie wątroby ma znaczenie. Nie miało znaczenia, niezależnie od niego była obserwacja zauważona. Bardzo fajne, ciekawe badanie dotyczyło bliźniąt koreańskich jednojajowych. Bardzo ciekawe, ponieważ teoretycznie mamy prawie te same geny, ale okazywało się, że liczebność tutaj również korelowała z BMI, stężeniem glukozy i insuliny, czyli że mniejsza ilość akermansji to było wyższe BMI, wyższe stężenie glukozy, wyższe stężenie insuliny, czyli teoretycznie te same geny, ale jednak później warunki życia, stosunek to, ile te osoby ważyły, wpływało na skład mikrobiomu.
Jeżeli chodzi o samą suplementację akermansją, to poziom akermansji zwiększył się po 16 tygodniach diety redukcyjnej. To jest dosyć dobra wiadomość, czyli w momencie, kiedy my się odchudzamy, to ilość akermansji, w zasadzie kiedy my mamy nadwagę, otyłość, mamy mało akermansji, kiedy stosujemy zdrową dietę, akermansja rośnie. Kiedy stosujemy dietę typu zachodniego, akermansja, czyli tą taką niezdrową, fast foodową, cukrową, to niestety akermansja będzie nam malała. Obserwacje odnośnie akermansji i insulinooporności, dyslipidemii, czyli to, co zaobserwowano już w wielu badaniach, obserwowano też u kobiet po menopauzie, czyli u kobiet po menopauzie im mniej było akermansji, tym większa była insulinooporność i dyslipidemia. A jeżeli chodzi o same badania suplementacyjne, to dawki stosowane przez 3 miesiące u 40 osób, właśnie akermansji w postaci pasteryzowanej, zaobserwowano, że w porównaniu z placebo akermansja poprawiała insulinowrażliwość, zmniejszała stężenie insuliny oraz zmniejszała stężenie cholesterolu. Bardzo ważna obserwacja, akermansja. Stosowanie akermansji było bezpieczne. To jest bardzo ważna obserwacja, ponieważ musieliśmy wiedzieć, że stosowanie, suplementacja tej bakterii jest bezpieczna dla organizmu, ale też przy okazji tak naprawdę myślę, że wszyscy czekali, firmy myślę, że czekały na to, co powie EFSA, czyli Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa i Żywności, który dopiero niedawno wydał pozytywne oświadczenie, stosunkowo niedawno wydał pozytywne oświadczenie dla akermansji jako dla bakterii, która może być wykorzystywana bezpiecznie u ludzi. To jest ważne, że mamy już takie oświadczenie EFSY. Często trzeba na nie długo niestety czekać. No ale lepiej to niż i wiedzieć, że to jest bezpieczne, niż eksperymentować. Co jest jeszcze ważne, pamiętacie to badanie na myszach, u których zaobserwowano, że metformina zwiększała akermansję? Zaobserwowano to też u ludzi. Czyli u osób z cukrzycą typu drugiego leczonych metforminą ilość akermansji wzrastała. I co ciekawe, to właśnie ta większa ilość akermansji przyczyniała się też do lepszego działania metforminy. No bo akermansja sama w sobie, tak, poprawiała insulinowrażliwość, zmniejszała stężenie glukozy, insuliny w badaniach, więc nic dziwnego, że metformina i większa ilość akermansji to efekt był jeszcze lepszy. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz odnośnie chorób sercowo-naczyniowych, między innymi udaru i zawału. One mają bardzo duży związek z tlenkiem trimetyloaminy. Tlenek trimetyloaminy powstaje naturalnie w naszym organizmie. W momencie, kiedy my zjadamy z jedzenia sporą ilość mięsa, dostarczamy fosfatydylocholinę, dostarczamy L-karnitynę, one są metabolizowane przez nasze bakterie jelitowe do trimetyloaminy. I ta trimetyloamina później jest transportowana do wątroby, tam przekształca się właśnie w N-tlenek trimetyloaminy, który niestety jest skorelowany, związany z chorobami sercowo-naczyniowymi.
I bardzo ciekawa obserwacja, że suplementacja Akkermansii zwiększyła wydalanie trimetyloaminy oraz N-tlenku trimetyloaminy, co być może będzie miało wpływ na zmniejszenie chorób sercowo-naczyniowych. No tutaj akurat w badaniu tego nie badano, więc trudno powiedzieć. Ale to, co jest jeszcze ważne, to to, że Akkermansia jest dostawcą octanu propionianu, tak jak każda inna bakteria, natomiast powoduje również aktywację receptorów kwasów tłuszczowych, dokładnie chodzi nam o kwasy GPR41, GPR43 i są to kwasy, które związane są, pewnie zgadniecie, z otyłością. To znaczy są to kwasy, które związane są z wydzielaniem peptydu YY, takiego, który znowu zapewnia nam sytość, peptydu glukagonopodobnego GLP-1, który już znacie, i glukagonopodobnego peptydu drugiego GLP-2. Czyli krótko mówiąc, dzięki tej Akkermansii mamy więcej tych hormonów, które odpowiadają za sytość i mamy ich już całkiem sporo, bo leptyna, bo peptyd YY oraz GLP-1 i GLP-2. I poprzez to wszystko prawdopodobnie dojdzie do zmniejszenia przyjmowania pokarmu, no bo jeżeli czujemy sytość, to nie mamy potrzeby zjadania pokarmu, tak? Dodatkowo GLP-1 pewnie kojarzycie z tym, no, kojarzycie pewnie działanie tych zastrzyków, że wpływa on również na opóźnienie, opróżnienie żołądka, w związku z tym ta sytość jest dłuższa i on będzie działał również korzystnie, jeżeli chodzi o insulinooporność, a w zasadzie przede wszystkim o cukrzycę, bo to dla tych osób lek został zatwierdzony. Octan, czyli octan i propionian, sam octan będzie hamował aktywność antylipolityczną w tkance tłuszczowej, propionian z kolei może być przekształcony w glukozę, w glukoneogenezie, dzięki czemu będzie zwiększał uczucie sytości i zmniejszał produkcję wątrobową glukozy, co będzie skutkowało tym, że będzie poprawiało to przede wszystkim stan naszego odżywienia, a dokładnie mówiąc redukowało masę ciała. Suplementacja u myszy poprawiała również grubość warstwy śluzu, czyli tej mucyny, zmniejszała przewlekły stan zapalny, obniżała parametry tego stanu zapalnego. Depommier i współpracownicy stwierdzili, że codzienna doustna suplementacja pasteryzowanej Akkermansii u ludzi poprawiła insulinowrażliwość, zmniejszyła stężenie insuliny i cholesterolu całkowitego w osoczu, a efekty pasteryzowanej Akkermansii były nawet lepsze niż w przypadku użycia żywej formy. I badania jednoznacznie tam pokazywały, że Akkermansia w postaci pasteryzowanej była lepsza od postaci żywej, jeżeli chodzi o poprawę zaburzeń metabolicznych zarówno u myszy, szczurów, jak i u ludzi. Co jeszcze bardzo ciekawe, tak już trochę off topic, bo tak naprawdę tych badań mamy bardzo niewiele, ale mnie one mocno zainteresowały. W immunoterapii, jeżeli chodziło, to były to badania mikrobiomu pacjentów z niedrobnokomórkowym rakiem płuc i rakiem nerkowo-komórkowym. Okazywało się, że ci, którzy lepiej odpowiadali na leczenie immunoterapią, mieli większą ilość Akkermansii.
Ponadto częstość występowania Akkermansii była najniższa u osób, które miały szybką progresję choroby, czyli w składzie mikrobiomu, bo to już wiemy, że skuteczność immunoterapii zależy od zróżnicowania mikrobiomu jelitowego u pacjentów, to okazywało się, że takim jedną z bakterii, które miałyby tutaj największe znaczenie, jest właśnie Akkermansia. Więc myślę, że to jest bardzo ważna, bardzo ciekawa obserwacja, że Akkermansia również miała tutaj znaczenie. Natomiast tutaj myślę, że też bardzo ważne jest to, że potrzeba dużo więcej badań na ten temat, bo to były nieliczne badania, do których dotarłam, jeżeli chodzi o nowotwory. Natomiast dużo badań, co już wiecie, potwierdza stosowanie Akkermansii w przypadku nadwagi, otyłości, niealkoholowego stłuszczenia wątroby, w przypadku zaburzeń lipidowych, lipidogramu, w przypadku cukrzycy, insulinooporności, w przypadku nadciśnienia, tam wykazywano pozytywne korelacje. Akkermansia również zmniejszała ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, ale również zmniejszała stan zapalny, no i oczywiście, tak jak każda bakteria, poprawiała przepuszczalność bariery jelitowej. I teraz zastanawiam się, co sobie myślicie o bakterii. Czy myślicie sobie o niej, że jest taką super bakterią, taką bakterią do zadań specjalnych? No, zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawa właśnie, co z Akkermansją wyjdzie, to znaczy, czy okaże się, że Akkermansia to właśnie taka super, super bakteria, której wszyscy potrzebowaliśmy i jestem bardzo ciekawa, jak ona wejdzie na rynek polski, jakie będą Wasze doświadczenia z Akkermansją. Ja mam spore nadzieje, jeżeli chodzi o Akkermansję i mam nadzieję, że ona pojawi się bardzo szybko i że będę mogła już ją stosować i przetestować, czy faktycznie działa w ten sposób, jak pokazują to wszystkie wyniki badań naukowych. Mam nadzieję, że ten odcinek Was zaciekawił, a jeżeli tak, to oczywiście mam do Was ogromną prośbę o to, żeby podzielić się nim w swoich social mediach, opowiedzieć o niej koleżance, koledze, chłopakowi, mężowi, żonie. Obojętnie, ważne, żeby ten odcinek po prostu dotarł do większej liczby osób. Dzięki temu ten podcast dociera do szerszego grona. Z góry bardzo, bardzo mocno Ci dziękuję i żegnam się już z Tobą. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu. Dobrego dnia, weekendu, tygodnia. Pa, pa!